W osiemset czwartym Wenecja stała się de facto niepodległą republiką. Jak to się stało, że w ciągu paru wieków zdominowała wschodnią część Śródziemia, podejmowała walki z Bizancjum czy Imperium Osmańskim? I dlaczego w pewnym momencie była najpotężniejszym miastem całej Europy? Aby zrozumieć ten sukces, musimy zrozumieć możliwości tego miasta. Wenecja była w idealnym położeniu handlowym między Świętym Cesarstwem Rzymskim, Bizancjum a republikami włoskimi. Same miasto było bogate w zasoby, takie jak sól czy ryby, oraz to właśnie tam powstawały jedne z najbardziej jakościowych szkieł i statków Europy. Poza tym dużą rolę odegrał handel przeważnie słowiańskimi niewolnikami, a więc głównym miejscem, gdzie kupcy weneccy sprzedawali to wszystko, było Imperium Bizantyjskie. W tym imperium miasto miało dobre relacje ze względu na pewien układ. Wenecja oddawała im swoje statki wojenne i pomagała w krucjatach przeciwko rosnącemu w sile Imperium Arabskiemu, a w zamian Wenecja zyskiwała łupy i prestiż. Okej, skoro rozumiemy, jak sobie funkcjonowało nasze miasto-państwo, to możemy przejść do konkretów. Aby zbudować imperium handlowe, najlepszą i jedyną drogą ekspansji był Adriatyk. Sytuacja na tym morzu i jego wschodnim wybrzeżu była niezbyt stabilna. Chorwaci popadali w wojnę, a na morzu roiło się od piratów. A więc w celu jego zdominowania władcy Wenecji od samego początku rozpoczęli budowę militarnej potęgi, co nie było trudne, bo dochody miasta były bardzo obfite. A więc już w następnym wieku podporządkowano sobie pierwsze miasta u wybrzeży Istyrii, a niedługo później potężna wenecka flota wyruszyła, aby podbić Dalmację. Ogólnie to był już jedenasty wiek. Imperium Bizantyjskie słabnąc coraz częściej potrzebowało wsparcia z zewnątrz, które mogła zapewnić głównie Wenecja. Wenecja często rzuciła jakieś wsparcie militarne, ale kazała sobie za to nadawać coraz więcej przywilejów handlowych. A po wojnie bizantyjsko-normańskiej i tak przez nie przegranej Wenecja dostała nawet własną dzielnicę w Konstantynopolu. Nowy cesarz bizantyjski miał tego serdecznie dosyć i zaczął utrudniać wenecki handel, co przerodziło się wkrótce w wojnę. Pewnie myślicie, że cesarstwo będące spadkobiercą Rzymu, kontrolujące jedno z najpotężniejszych miast w Europie oraz Bułgarię, Grecję i Anatolię, nie może przegrać z miastem, które niedawno wyszło spod jego kontroli. Po czterech latach walk Wenecja wygrała wojnę i kazała sobie nadać jeszcze więcej przywilejów handlowych. Republika Wenecka po tym, jak Bizancjum zostało wywalone z Włoch i pokonane przez nią, stało się już absolutnym hegemonem Morza Adriatyckiego, którego nazwę nawet przemianowano na Zatokę Wenecką. Bizancjum jednak nie odpuściło i powiedziało druga runda. Sprowokowało Wenecję do drugiej wojny, którą tym razem przegrała, ale dalej zachowując dominację na Adriatyku. Mało tego, w międzyczasie znacznie poszerzyła swoje interesy handlowe na cały wschód. Przez ręce weneckie przechodziły towary idące z Lewantu do Europy. I aby więc tego nie naruszać, nie brano udziału w krucjatach, a za to skupiono się na obronie posiadłości w Dalmacji, często atakowanych przez Królestwo Węgierskie. Podejście do krucjat uległo zmianie na początku trzynastego wieku, ponieważ w tysiąc dwieście drugim roku już czwarta krucjata wyruszyła na Bizancjum. Miało to miejsce po tym, jak jego cesarz nie dogadał się z krzyżowcami, więc krucjata wyruszyła i dwa lata później zdobyła Konstantynopol. Bizancjum zostało przemianowane na Cesarstwo Łacińskie, a reszta jego ziem została podzielonych, więc Wenecja otrzymała znaczne posiadłości na Morzu